Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Nareszcie mogę wam coś nagrać, bo właśnie odebrałem yy, błotniki z lakierowania. W zeszłym tygodniu filmu nie było, bo jest to już tutaj wykończeniówka, tu już nie ma co nagrywać przy tym ciągniku. Mamy trochę opóźnienia z tą blacharką, także już odebrałem błotniki. Dzisiaj mamy sobotę. Na jutro chcę wam tutaj coś nagrać, żebyście jakiś tutaj film mieli, coś, jakąś aktualizację. Ale jest ciężko, bo tak jak mówię, mamy trochę opóźnienia z blacharką. Tutaj prace przy ciągniku już praktycznie są ukończone, została tylko ta blacharka i elektryka do zrobienia światła, no ale musi przyjść jeszcze maska, żeby robić tą elektrykę światła. Ale dzisiaj wam nagram tutaj, jak to wygląda, te błotniki. Odebrałem dopiero co i sobie je zamontujemy już na ciągnik. To nie wiem, jak to będziecie widzieli, bo światło się też różnie odbija, ale jest naprawdę petarda. Ładnie to jest zrobione. Tutaj mamy na gładko. Od środka jest dana taka struktura delikatna. O, fajnie to wygląda. Tutaj na łączeniu tego kątownika z blachą jest dana taka specjalna masa. Tutaj elegancko nam uszczelnia, także podczas mycia czy czegokolwiek nam się ta woda yy, nie ma się którędy dostać tam pod spód i nic tutaj nam nie będzie rdzewiało. To jest naprawdę zabezpieczone elegancko. Fajnie to wygląda. Tu mamy drugi błotnik i za chwilę je będziemy montować. Zobaczymy, jak się będą prezentować na ciągniku. Taki dzisiaj znowu krótki, szybki odcinek, bo nie ma co nagrywać, bo ciągnik jest już praktycznie wykończony. Czekam jeszcze na maskę, zobaczymy, kiedy uda się ją odebrać. Także tak to wygląda, nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka w zasadzie. Trochę sobie pojeździłem, trochę posprawdzałem. Wszystko jest jak powinno być. Dobrze to wygląda. No, także co? Wrzucę sobie kamerę na głowę i zamontujemy te błotniki. Coś tam wam może jeszcze poopowiadam. Dobra, to widzimy się za chwilę. No i dobra, ja jestem już z kamerą na głowie, także możemy sobie zacząć montować te błotniki. Kupiłem tutaj nowe śruby do montowania, żeby to ładnie już nam wyglądało.
I zaraz będziemy montować. Jeszcze tak się zastanawiam, czy ma teraz znaczenie przód, tył. Błotnik, który na lewą, którą prawą stronę. Ale chyba w tym momencie nie jest to istotne. Ale zaraz zobaczymy jeszcze. To wygląda tak, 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 tak. Wygląda identycznie. I ten. Zagięcie, zagięcie. Dobra, to montujemy. Damy sobie tego na tę stronę. Czy na tę? Damy go na tą stronę. Op. Ciężkie te błotniki. Jeszcze porządna stal, gruba. Ej, damy radę chyba tak. Koła nie będziemy już ściągać. Zaraz jakoś tutaj myślę, że poradzimy. Op. Dobra, jedną mamy. Możemy już ją sobie przyłapać. Cyk. Tak się teraz jeszcze zastanawiam, czy... Bo tutaj nie było nic, żadnej podkładki. Czy może dać tutaj coś, jakąś gumową podkładkę? Pomiędzy właśnie tutaj tą pochwę a błotnik. Hmm. Dobra, na razie tak montujemy. Z tej strony nie podejdziemy. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, dać tutaj coś czy nie. Na razie chyba nie daję. Op. Dobra, mamy dwie już. Dobra. Zobaczymy, jak to wygląda. Mamy przyłapane na razie. W ten sposób to wygląda. Tu widzę jakiś drobny zaciek, ale dobra. I z tej strony tak. No myślę, że jest dobrze.
Tak to wygląda. No w porządku, dobra, zamontujemy zaraz drugiego. Zobaczymy, czy się nagrywa. Świeci się, dobra. Dopiero będzie efekt, jak założymy maskę. Błotniki już trochę będzie efektu, ale dopiero w całości, jak zamontujemy już maskę, zamontujemy wszystkie y, lampy, oświetlenie, y, znaczki na masce, te nowe, co wam pokazywałem, to dopiero zrobi taki największy efekt. O, tutaj coś się zakurzyło. Dobra, op, skubane ciężkie. Sam ten tutaj kątownik jaki jest gruby. Dobre pół centymetra. Op. Dobra. Teraz pasujemy śruby. Tu mamy ciężko pocelować te otwory. Op, dobra. Mamy już jedną. O, nie będzie stał. Tam też nie dojdę, dobra. Op. Dobra, mamy. Jedna i druga, zaraz sobie dociągniemy. Trochę zakurzone już. No i dobra, tak to wygląda. Nie wiem, jak to widzicie. Oła. Dobra, jeszcze dociągnę, bo widzę, jakby trochę są odchylone do środka. Może to właśnie kwestia jeszcze jest przykręcenia dobrze. No ale ogólnie myślę, że jest całkiem fajnie. Zobaczcie.
Zaraz zobaczymy, może uda się wyjechać na chwilę jeszcze, to w świetle wam pokażę. Zobaczymy, czy słońce będzie świeciło. Śniegu u nas znowu trochę napruszyło. Biało mamy. Yy, dobra, co to będzie za klucz? Jakiś dwadzieścia cztery chyba. Aha, aha, zaraz coś znajdziemy, gdzie będzie dwadzieścia cztery. Tu może w tych starych mamy jakieś dwadzieścia cztery. I może tutaj i tutaj. Zaraz przyłapiemy. Mamy dojście. Ma. Dobra. Dobra. I drugi. Okej. I teraz drugi. Dobra. Dobra. No i tak to jest właśnie teraz, że nie ma za bardzo czego nagrywać. Czekamy na maskę jeszcze i jakąś elektrykę tutaj zrobimy. Ale myślę, że elektryki to nie ma co wam nagrywać, bo co tu będziecie oglądali. Parę kabli rozprowadzić, podłączyć lampy. Jeszcze musimy jakieś mocowania wykombinować, jak to tutaj zrobić. O kurczę, klucz mi teraz utknął. O, udało się. No i dobra, mamy już przymocowane błotniki. Mówię wam, dopiero jak przyjdzie maska, to będzie ten taki efekt. I jeszcze te wszystkie detale dopracujemy. Lampy nowe, te całe emblematy tutaj Fergusona będą się ładnie świeciły. Będzie petarda. Dobra, musimy to teraz posprzątać. Op.
Dobra, i zaraz sobie go zaleję wodę, bo mam spuszczoną. Bo mrozy ostatnio były. I zaraz sobie wyjedziemy. Chyba nawet w miarę jasno jest, słońce świeci, to wam to pokażę. Jeszcze się przejedziemy kawałek. Nie, jest ładnie. Naprawdę mi się to podoba. Podoba mi się to. Dobra. Także tak jak mówiłem, no na razie nie mamy co nagrywać. Ale postaram się jakieś aktualizacje wam wrzucać. Nie wiem, ile będę musiał czekać teraz na tą maskę. Mam nadzieję, że jak najszybciej ona tu do mnie wróci. No. Ale tak to jest, schodzi się z takimi remontami i zawsze jest jakiś poślizg czasowy. Ja z tym ciągnikiem już pół roku się męczę. Tak to jest z tymi właśnie renowacjami, zawsze coś. No i ja też właściwie popołudniami go robię, a nie, a nie tak cały tydzień, cały dzień w dzień. Po osiem godzin. Jakby tak robił dzień w dzień po te osiem godzin, to na pewno by to szybciej poszło. No i też pierwszy raz robię taką renowację, więc to też jest wyzwanie. Na pewno drugi, trzeci, czwarty ciągnik to już by było dużo łatwiej i szybciej, nie? O, tutaj nie wiem, czy ja nagrywałem, tutaj tą gumę już zamontowałem od maski. Oryginał, elegancko. No. Dobra, ja zaraz zaleję wodę i widzimy się za chwilę. Wyjedziemy sobie na moment. No i już sobie wody zalałem. Możemy sobie wyjechać. Dobry tydzień stał nieodpalany. Bo jeździłem sobie w zeszłym tygodniu trochę. A około tygodnia już stoi w ogóle nieodpalany. Dobra, woda zalana, olej sprawdzony. Zobaczymy, jak to nam będzie gadał. Zapłon. Trochę gazu, ssanie. Uuu.
Tak to wygląda. Dobra, jeszcze się kawałek przejedziemy. O.
No i dobra, zjeżdżamy. Nie ma co tu za dużo jeździć. Nie ma też za bardzo czasu. Ej, jeszcze coś tu gdzieś stukało. Nie, niby nie. Coś gdzieś jeszcze słyszałem, że gdzieś jakby obcierało. Muszę się przyjrzeć, zobaczyć. No ale dobra, no. Co ja tu wam będę więcej naciągał. Nie ma czasu właściwie, bo zaraz się sobota kończy, a jutro chcę wam to wrzucić. Taką drobną aktualizację, ale myślę, że kto robi takie projekty, to rozumie, że tutaj różne poślizgi są. No i w tym momencie czekamy teraz na y, maskę jeszcze, że na takim wykończeniu nie ma co nagrywać, a nie mam na razie pomysłu na jakieś nowe odcinki, jakiejś nowej treści.
Także zobaczymy, co tu dalej będzie i zobaczymy, kiedy uda się maskę odebrać. Może coś tam się na przyszły tydzień jeszcze uda nagrać w międzyczasie. Także co, trzymajcie się. Do następnego, cześć.